To zjawisko tak stare jak cywilizacja. Egzorcyzm, rytuał wypędzania demonów z duszy opętanego. Dziś na całym świecie przeżywa renesans. Czyżby prawdziwe demony nabierały mocy?
There are times when I think half the population has some level of demonization and doesn't know it.
Czasami myślę, że połowa społeczeństwa jest w pewnym stopniu opętana, ale o tym nie wie. A może naszym osobistym demonom uchodzi na sucho?
You want a sword in your back again?
The devil made me do it.
Diabeł kazał mi to zrobić.
I guess I would also worry about who's watching, because when you watch something like this, it can really happen to you.
Uważałabym też na to, kto patrzy, bo gdy ktoś to obserwuje, jego może to spotkać. Co gorsza,